Dzień dobry, dzień dobry. Oj, słoneczko się oparło o namiot. Zrobiło się całkiem przyjemnie. Noc chłodna, no. 8:30. Mieliśmy o 8:00 wstawać. Tak, namiot oczywiście kompletnie mokry. Cała nadzieja w słoneczku, że trochę to podsuszy. Od środka mokry, ale na zewnątrz suchy. Dobrą sobie wybraliśmy destynację na letni urlop. Namioty się suszą, jeden tu, drugi tu. Postanowiliśmy ogień rozpalić, bo zbyt dużo się nie nacieszyliśmy tym słońcem. Szybko chmurka przyszła. No i co, dosyć chłodno, nie?
Chłodniej niż wczoraj.
Chłodniej niż wczoraj.
Czekoladki do owsianki?
A w sumie może być. Kawa zaparzona, owsianka gotowa. No ważne, że nie pada, nie? Szybka ewakuacja. Wszystkie rzeczy rzucone pod daszek. Prognozy pogody tu niewiele dają, bo wszystkie prognozy, odkąd tu przylecieliśmy, mówią, że może padać. No, może padać. Natomiast no, my sobie sprawdzamy też radar burzowy. Satelitarne prognozy, jak się będą zachowywały chmury. No i postanowiliśmy przeczekać ten poranny deszcz i chyba to była dobra decyzja, bo już widać niebieskie niebo. No, ale to oznacza, że znowu ruszymy później dzisiaj. Dzisiaj chcieliśmy ruszyć trochę wcześniej niż wczoraj. Ale się to nie uda. I co zrobimy z tym faktem?
Jak żyć?
Musimy z tym żyć.
No.
No to udało się. Przeczekaliśmy deszcz. Rowery spakowane, woda uzupełniona. Rower gotowy do drogi. Zostawiamy nasze bardzo przyjemne miejsce biwakowe. Pierwsze spotkanie ze szlakiem Oandu Ikla. No i nasze pierwsze spotkanie ze szlakiem jest takie, że szlak wygląda tak mniej więcej. No to lecimy. Zaraz za startem trafiliśmy na cmentarz z 1915 roku, jeśli dobrze przeczytałem, tak szybciutko, tylko rzuciłem okiem na tablicę. Daty śmierci od 1915 do 1964. Tak jakby to powiedział Dominik z Dominik on the Bike, jest grobing, cyklogrobing. Tradycyjny gatunek występujący tylko w estońskich lasach.
I tak oto wygląda oznaczenie naszego szlaku. Tym się teraz kierujemy. Taki klimat na szlaku. Tak, znowu zaczęło padać. 356 km do Ikli, ale my do Ikli nie dojedziemy. Troszkę wcześniej skręcimy na zachód. Tak, cały czas znajdujemy się na terenie Parku Narodowego Lahemaa. No, przepiękne lasy tutaj. Jak ktoś jeździ w teren dla lasów, to tu jest pięknie. Ja już chyba wiem, jak czytać tą estońską pogodę, wiesz?
Tak?
Jak piszę, że może padać, na przykład 5%, to znaczy, że będzie padać. Jak piszę, że jest 10%, że będzie padać, to znaczy, że będzie padać.
No to tak samo jak w Niemczech.
Dobrze, że tam na biwaku przeczekaliśmy ten deszcz, bo jakbyśmy nie przeczekali, to byśmy teraz w deszczu jechali.
No, to fajnie.
Wiem, że to tak średnio komuś filmować posesję, ale no niesamowicie zadbane są tutaj te domy. Bardzo schludnie to wygląda. No a tu na przykład bardzo schludnie wyglądający kontener. Jedną z atrakcji w tym rejonie jest wodospad Nomeveski. Nomeveski czy jaki inny? Nomeveski. A wygląda ten wodospad tak. A kawałeczek dalej pozostałości po elektrowni wodnej. Wjechaliśmy na Korwę Matkarada. Nie wiem, czy już mówiłem, że tu ładne lasy mają.
I cisza, i spokój. Tak. Korwu Matka Rada okazała się zbyt terenowa, jak na nasze rowery. Więc zarządzamy odwrót. Poszedłem na rekonesans. Wycofujemy się z tej ścieżki, idziemy na objazd rowerowy szlaku. A to jest broda starca, która często występuje na północy. I po zebraniu i wysuszeniu stanowi super rozpałkę do krzesiwa. My to mamy szczęście, zobaczcie, ile grzybów znalazłem i tak w koszyku wyrosły. Widziałeś, że w Estonii rosną grzyby w koszykach od razu? Estonia sprawia wrażenie trochę takiej wyludnionej, ale to dlatego, że w całej Estonii żyje 1 300 000 ludzi, a 1/3 z tego w Tallinie. Reszta kraju jest niezbyt gęsto zaludniona. 30 osób na kilometr kwadratowy. W Polsce, o ile się nie mylę, to jest 130 osób na kilometr kwadratowy. Kolejny przystanek znaleźliśmy. No może już nie tak elegancki jak tamte, ale da nam chwilowe schronienie przed deszczem. Pada, nie pada, pada, nie pada. No, tutaj chyba tak z takiej czystej wygody ludzie zostawiają kluczyki w skrytkach pocztowych. No co będą z kluczykiem chodzić po pocztę, nie? Gonimy te chmury deszczowe, no. Tak jakbym wam pokazał radar, ale wam nie pokażę, bo już mam dość patrzenia na radar pogodowy dzisiaj. To nad całą Estonią są takie placki. Jakiś niż się tutaj chyba zatrzymał i cały czas wiruje nad Estonią, nad Bałtykiem. No i co chwilę wpadamy w taką chmurę. I teraz mamy tutaj taki znaczek, który mówi, żeby iść obok roweru. Nie jechać. Iść obok roweru. Ale ładnie. Ładnie i ślisko. O kurczę, śliskie jak lód te schody. Śliskie jak lód. I żeby nie było wątpliwości, jest to szlak rowerowy. Tak jest oznaczone na mapie. Tak, teraz trochę takiego pięknego singla. No te leśne odcinki tego szlaku są przepiękne.
Nie koniec niespodzianek. To, co wypchnęliśmy teraz w dół. 333 km do Ikli, a my troszkę wcześniej zjedziemy z tego szlaku. Ale ładnie jest.
Ładnie, ładnie.
No, zdecydowanie najładniejszy fragment szlaku jak do tej pory. Cały czas taki singiel, taka ścieżka. Bardzo przyjemnie. I ruszamy na kolejne bagno. Tutaj musimy prowadzić rower przez całą trasę, bo tu jest zakaz jazdy na rowerze. Tak kilkaset metrów spaceru po kładce. Dotarliśmy do granic bagna. No jeszcze trochę pospacerujemy. Bagno Wiru. Bardzo fajne bagno. Mogę polecić, szczerze. Morale trochę siadło. Trochę za mokro i trochę za zimno. Cały czas nas goni deszcz. Kolejne bagno. No, niesamowity jest ten krajobraz. Naprawdę przyrodniczo coś niesamowitego.
Trzeba nieźle walić.
Była burza gradowa. Tyle tego śniegu tu leży, tego gradu. Także sierpień w Estonii polecamy.
Pełną gębą.
Moi drodzy, jesteśmy na kolejnym miejscu biwakowym. Dużo dzisiaj nie ujechaliśmy, 65 km.
No ale to właśnie troszkę przeczekiwanie deszczu i te kładki, na których trzeba było prowadzić rower, to nam trochę czasu zajęło, no ale wiecie, kolejny raz powtórzę, nie przyjechaliśmy się tu śpieszyć za bardzo, nie? Tutaj jest wiatka, miejsce na ogień, wszystko jest mokre oczywiście, ale jest drewno w szopce, więc to dobrze. Michał ogarnie drewno i będzie elegancko, będziemy się suszyć. No, to ja wylosowałem wiatkę, namiot sobie wstawiłem do wiatki, więc nie muszę tropiku rozkładać. A Michał wylosował nie wiatkę.
To było siłą wzięte.
Siłą ja takie chuchro do ciebie, takiego wielkiego chłopa, że ja nie miałem nic do powiedzenia. Siła perswazji. Tak, jesteśmy na takim etapie, że już nam się nawet nie chce sprawdzać prognozy pogody. To nie jest tak, że narzekam, czy że narzekamy, bo to jesteśmy cały czas tutaj z własnej woli. Przygoda jest super i tereny są piękne. No, ale wiadomo, każdy chciałby, żeby było trochę lepiej, nie? Jakby było ciut cieplej i ciut bardziej sucho, to już byłoby wtedy idealnie. Ogarniemy się, rozpalimy ogień, podsuszymy trochę przy ogniu. I tyle tego będzie na dzisiaj. No, powoli dochodzimy do tego etapu, że spora część ekwipunku jest mokra, wilgotna. Ile się da, to tyle suszymy przy ognisku. No, ale nie wszystko można bezpiecznie przy ogniu wysuszyć. W tej miejscowości Egwitu zjedliśmy kolację, więc dzisiaj chyba już gotowania nie będzie wieczorem. Wygrzejemy się tylko przy ogniu. Takie wygrzanie nam się przyda. No i tyle, i pójdziemy spać.
Nie jest najgorsza.
Kolacji gotować nie będziemy, ale herbatę na wieczór jak najbardziej. No i chciałem nagrać obowiązkowe ujęcie, jak się woda gotuje. No i co? Ja się zagadałem przez telefon z rodziną, a Michał w tym czasie mi zdjął kubek z palnika, jak się woda zagotowała i zgasił palnik. Nie będzie ujęcia, jak się woda gotuje.